Czy warto kupić e, nieruchomość na wynajem inwestycyjną z kredytem buy to let e, z wynajmującym w środku, z tenantem? Więc e, wielu jakby wydawać by się mogło, że jakby są ogromne plusy tego, kupujemy z tenantem, mamy czynsz płacony od pierwszego dnia, kiedy kupiliśmy, ale trzeba zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, jak już oglądacie nieruchomość, jest ona z tenantem, poproście o umowę, którą e, ten tenant ma podpisaną.
Asa, thirty years old.
Po drugie, poproście o wszystkie dokumenty, takie jak sprawdzenie prądu, gazu i tak dalej. Zobaczcie, jaki czynsz płaci ten tenant. Czy to jest czynsz rynkowy, czy kupując będziecie chcieli od razu go podnieść. Czasami, no nie mówię, że zawsze, zdarza się, że jest jakiś powód, y, który jakby nie wydaje się oczywisty od razu, jeśli kupujemy z tenantem, czyli jest jakiś problem z tym tenantem, więc jakby e, grzebcie w tym mocno, sprawdzajcie wszystko i generalnie to nie jest tak, że trzeba się cieszyć, bo kupujemy z tenantem, tylko jeśli kupujemy z tenantem, to robimy bardzo dużo sprawdzeń. Jeśli tylko coś nam nie pasuje, no to nie kupujmy, nie pakujmy się w jakiś problem. Jeśli chcecie, żebyśmy dla Was e, zbadali, jaki e, kredyt buy to let inwestycyjny możecie dostać, e, jakie są warunki do spełnienia, zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki, do zobaczenia. Hej!